Gwiazda polskiej sceny muzycznej na zamku. Muzealny festiwal w Raciborzu. Dlaczego warto zostać dawcą krwi? Dzień dobry, dzisiaj poniedziałek, dziewiętnasty dzień sierpnia. Beata Badura, zapraszam Państwa na dzisiejsze wydanie Wiadomości Raciborskich. siedemnastego sierpnia w ramach wakacyjnych koncertów na scenie na dziedzińcu Zamku Piastowskiego wystąpiła polska gwiazda muzyczna młodego pokolenia. Sobotni występ Smolastego przyciągnął tłumy fanów. Fanów Smolastego nie zniechęciła deszczowa aura. W sobotę na dziedzińcu zamkowym na koncercie Smolastego pojawiło się ponad tysiąc osób. Koncert na żywo zorganizowany został przy współpracy z lokalną firmą Braxton. Zapewniono również stoiska gastronomiczne. Przed występem głównej gwiazdy wydarzenia na scenie swój repertuar zaprezentowały inne młode gwiazdy. Jako pierwsza wystąpiła Emilia Franica, była uczestniczka programu The Voice Kids. Następnie pojawiła się Ada Trill wraz z zespołem. Po energicznym saporcie fani doczekali się Smolastego, który zaprezentował publiczności swoje przeboje, rozgrzewając widzów przy niekorzystnej aurze.
Daj nabrać mi powietrza, jej. W głowie mam te sprawy, które chcą zepsuć mój wszechświat. Ambicje mi nie dają nigdy przestać. Wszystkie oczy na mnie, szkoda, że już po efektach. Ja ciągle jestem ten sam. Wracam już do domu, kiedy pełnia. Czeka na mnie taksy, a ja dalej żyję ten sam. W radiu moja nuta o dziewczynie, której dziś już prawie nie znam.
Zabawa trwała do późnych godzin nocnych, również dzięki D J-owi Blackowi.
Się w twoją stronę, ale czułem się tak chore.
pierwszego września w Raciborzu odbędzie się Raciborski Festiwal Muzealny w ramach polsko-czeskiego projektu. Przewidziano mnóstwo atrakcji dla dzieci i dorosłych. Raciborskie Muzeum organizuje kolejny festiwal, tym razem w ramach wyjątkowego projektu.
Przystępujemy do organizacji festiwalu muzealnego. Organizujemy go po raz trzeci, ale po raz pierwszy w takiej nowej formule, bo w ramach międzynarodowego projektu, więc będzie to Raciborski Festiwal Muzealny, ale międzynarodowy. Projekt nosi nazwę Ziemia Raciborska i Hulczyńska, poznajcie nas, i będzie on finansowany z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Fundusze przyznano w ramach programu współpracy terytorialnej Interreg Czechy-Polska dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Partnerem Raciborskiego Muzeum jest Muzeum z Czech.
Mamy partnera czeskiego do tego projektu, zgodziło nam się partnerować Muzeum w Hluczynie i projekt w zasadzie będzie opiewał w kilka różnych wydarzeń. Najważniejszym wydarzeniem będzie festiwal muzealny, który planujemy Zorganizować na ulicy Długiej w Raciborzu. Dlaczego ulica Długa? Dlatego, że jest to taki główny deptak raciborski. Chcemy go troszeczkę ożywić i chcemy pokazać, co muzea mają w swojej ofercie, żeby one się jak najlepiej zaprezentowały.
W ramach projektu zaprezentuje się dziesięć muzeów. Będą to muzea międzynarodowe, więc będą muzea z Polski i z zagranicy, konkretnie z Czech. Dwa muzea będą czeskie, nasz partner z Hlučína i Muzeum z Ostrawy. Z Polski będą muzea nasze zaprzyjaźnione, z którymi już nieraz współpracowaliśmy. Będzie Muzeum Ziemi Prudnickiej, będzie Muzeum Wsi Opolskiej, będzie najbliższe muzea z Rybnika, z Wodzisławia, z Żor. Te, którymi współpracujemy, będą też muzea troszeczkę dalsze, z Muzeum Tarnowskich Gór. Z każdej oferty danego muzeum nie wyjdziemy z pustymi rękami, bo albo będziemy uzbrojeni w jakąś wiedzę, albo w uzbrojeni jakieś nowe umiejętności, które będzie można nabyć.
Będzie też moc różnych atrakcji dla dorosłych i dla dzieci. Wszystkich oczywiście od razu nie zdradzamy, ale serdecznie zapraszamy Raciborzan i gości tutaj mieszkających w okolicy Raciborza, bo to jest taki, jeżeli festiwal jest międzynarodowy, więc <laughs> liczymy na to, że w nim udział wezmą nie tylko Polacy, ale także i Czesi, bo też jest taki zamysł tego projektu, żeby nastąpiła wymiana turystyczna, żeby ludzie z Raciborza pojechali również do Hlučína, zobaczyć, poznać to miasto, muzeum, żeby mieszkańcy Hlučína przyjechali też do Raciborza. To są takie najważniejsze cele, jakie chcemy osiągnąć. Oprócz tego wypromować muzeum. Co ciekawe, jest to taki pomysł nasz autorski, bo żadne muzea jeszcze festiwali nie organizowały.
Wszystko będzie toczyło się wokół historii, wokół muzeum, wokół kultury. Nie będzie to oferta bynajmniej nudna. Będzie też, zachęcać będziemy też piękną muzyką, więc będzie się działo.
Miłośników muzyki zapraszamy na koncert muzyki dawnej, którą zaprezentuje zespół Flori Pari. Ponadto odbędzie się pokaz dawnych tańców. Serdecznie zapraszamy. Krew jest podawana w stanach zagrożenia życia i może być również potrzebna naszym przyjaciołom, rodzicom lub innym krewnym. W bankach krwi często brakuje zapasów, szczególnie rzadkich grup krwi. W okresie wakacyjnym zapotrzebowanie na krew rośnie, dlatego warto zostać dawcą krwi i w ten sposób ratować życie i zdrowie innych osób.
Każdego roku jest praktycznie, powtarza się to samo, bo jest więcej, wiemy sami z mediów, jest więcej wypadków, więcej ludzi się przemieszczają, tym bardziej, że krwiodawcy też odpoczywają, wyjeżdżają na urlopy i krew w tym okresie jest bardziej nam potrzebna. Głównie minusy. I borykamy się z minusami, których zapotrzebowanie jest ogromne i prosimy, jak można by było, odwiedzić nas w krwiodawstwie bądź w oddziałach terenowych, bądź też na akcjach. Bardzo zapraszamy krwiodawców do oddawania w tym okresie krwi.
Jedynym źródłem krwi są zdrowi ludzie, którzy rozumieją, że oddanie krwi jest bezcenne. Krew jest lekiem, którego niczym nie można zastąpić.
Jest to bezbolesne, można powiedzieć, oddawanie, tylko to musi płynąć z serca, że my chcemy, a jak coś chcemy, to zrealizujemy. Trzeba mieć skończone osiemnaście lat, przynieść dowód osobisty, lekkie śniadanie i minimum pięćdziesiąt kilogramów ważyć. I do wieku sześćdziesięciu lat można oddać krew. Jeżeli jesteśmy pierwszorazowi, to nie możemy przekroczyć wieku sześćdziesiąt pięć.
Każdego roku liczba dawców zwiększa się, jednak w tym samym czasie zapotrzebowanie na krew również wzrasta. Oddanie krwi jest zabiegiem bezpiecznym.
Jest to zabieg, zabieg, który trwa kilka minut. Oddajemy gdzieś około czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi i co osiem tygodni i jeden dzień możemy oddać krew, a jej składniki, to jest osocze, możemy oddawać co dwa tygodnie. I organizm trzeba nawodnić, żeby więcej płynów, żeby bezpiecznie przyjść, oddać i nie ma ryzyka jakiegoś zachorowania czy niebezpieczeństwa. Jest przy tym oddawaniu krwi jest lekarz i pielęgniarki.
Krew można oddać w każdym punkcie krwiodawstwa, stacjonarnym lub mobilnym.
W Raciborzu możemy oddać tutaj w naszym centrum krwiodawstwa. Jest czynne od godziny wpół do ósmej do piętnastej i tam jest rejestracja do czternastej godziny. I możemy także oddać w najbliższym czasie. Będzie akcja w Raciborzu na rynku. Jest to akcja połączona z obchodami też strażackimi. Będzie to na rynku od godziny dziesiątej do godziny czternastej.
W sobotę dwudziestego czwartego sierpnia zapraszamy dawców na raciborski rynek. Wszystkie mobilne akcje są dostępne na stronie internetowej Raciborskiego Krwiodawstwa. Dawcą może zostać każda osoba, która cieszy się dobrym zdrowiem oraz spełnia dodatkowe wymogi.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila, dla kogoś całe życie.
Bo tętni w nas dobro. Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia. Więcej na twoja krew kropka p l.
W przyrodzie nic nie ginie. Śmieci też nie.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Serdecznie zapraszam na kolejne wydanie już jutro. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.